Jeżeli mamy utworzoną tabelę, możemy wprowadzić do niej produkty. Aby to zrobić, używamy komendy insert into. Tutaj wcześniej została przygotowana ta komenda. Wpisujemy insert into produkty values, czyli włóż do tabeli produkty następujące wartości. W pierwszej części mieliśmy, w pierwszej kolumnie mieliśmy umieszczony numer produktu, czyli jeden, nazwa produktu chleb i cena produktu. Do drugiej komórki, do drugiego wiersza został umieszczony produkt o numerze dwa, o nazwie jajko i cenie trzydzieści groszy. Następnie yy, produkt o numerze trzy, nazwa mleko i cena dwa pięćdziesiąt. I w ten sposób wprowadziliśmy trzy produkty do naszej tabeli.